You put all the weight
Wróciłaś do poprzedniej wagi.
How do you feel
Jak się czujesz?
Defeated,
Przygnębiona.
depressed,
Jest mi z tym źle.
all these emotions, but I can't blame nobody but myself.
To moja wina.
Today, I'm just gonna like update y'all like how my weight loss is going, and unfortunately, I have put on a bunch of weight.
Opowiem, co z moją wagą. Niestety sporo przytyłam.
I had reached my goal at five fifty, and
Osiągnęłam swój cel dwustu pięćdziesięciu kilogramów, ale znów ważę dwieście siedemdziesiąt.
I'm back up to five ninety-six. It's like a nightmare knowing that I put on so much weight.
To jakiś koszmar.
I ain't gonna lie, I gave up.
Poddałam się.
And then COVID happened, and I got bored, and just everything was going wrong.
Nudziło mi się w czasie pandemii.
I'm ready to, to go see Doctor Proctor again so I can get back on track and continue losing weight like I was.
Umówiłam się z doktorem Procterem, żeby podjąć kolejną próbę.
Maybe they have a, a different plan for me.
Czy mi pomoże? Cieszę się, że to on się mną zajmuje.
I'm grateful that he's my doctor. He's a great doctor.
Jest świetny.
Even though I have put the weight back on, I do still want the surgery.
Choć wróciłam do dawnej wagi, wciąż chcę się poddać operacji.
I have to stop letting it get to me. Suck it up and move forward.
Muszę wziąć się w garść, zadbać o zdrowie.
I wanna thank y'all for giving me somebody to talk to.
Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Dzięki za oglądanie.
But I love y'all. Thank you for watching. Here you go. Peace.
Dajcie buzi. Na razie.